Witamy Państwa w kolejnej audycji Wyjęci spod prawa. Robert Dzięba i Piotr Rybczyński.
Piotr Rybczyński.
A zaczynamy od tego, co chyba tak naprawdę jest głównym tematem, którym żyje ostatnio cały samorząd, mianowicie od głośnych zatrzymań. Na początek wójta Włodzimierza Popiołka, zatrzymania i aresztowania na okres trzech miesięcy oraz później starosty kołobrzeskiego Tomasza Tamborskiego. Również najpierw zatrzymania, a potem aresztowania na okres jednego miesiąca i postawienia mu jednego zarzutu korupcyjnego. Chyba nikt się tego tak naprawdę nie spodziewał. Pytania się rodzą w związku z tym, ponieważ te informacje, które do, które do nas docierają, są szczątkowe. Jako dziennikarze, jako lokalna społeczność budujemy sobie tylko taki ogólny obraz, zlepiamy te fragmenty, układanki, puzli. W związku z tym pojawia się to pytanie, na które musimy sobie w końcu odpowiedzieć, czy mamy już do czynienia, jak niektórzy to już nazywają, z kołobrzeską aferą korupcyjną, czy tylko z chęcią wywołania takiego przeświadczenia. Najpierw zostaw, zostawmy to jednak, może zacznijmy od zatrzymania i zarzutów. Robercie, to chyba dla wszystkich było szokiem. Często jest tak, że jakaś sprawa zaczyna się gdzieś dziać, ewoluuje, docierają szczątkowe informacje i tylko zatrzymanie czy aresztowanie jest samą wisienką na torcie, podsumowaniem kilku, kilkunastomiesięcznych działań służb operacyjnych. A tutaj mieliśmy takie jedno uderzenie, wójt Popiołek, i drugie uderzenie, starosta Tomasz Tamborski.
No jeszcze mamy zatrzymanego architekta w Kołobrzegu, tylko my nie mamy kontaktu z jego obrońcą, bo nawet nie wiemy, kim on jest. I też do te zarzuty. Tu by się przydała kwestia podyskutować na ten temat. Natomiast no właśnie, to jest problem z tymi zarzutami. Zresztą mecenas Bolko, Aleksander Bolko, który był u nas w audycji Studio Reduta, bardzo fajnie o tym mówił właśnie, o tych zarzutach, bo prokuratura może postawić jak, zarzut jaki chce. To jest zarzut po zatrzymaniu, który służy do aresztu tymczasowego. Natomiast to nie jest oskarżenie, bo oskarżenie powstanie dopiero kiedy prokuratura zbierze materiał, ono może być całkowicie inne niż zatrzymanie. No bo nie wiemy tak naprawdę, jakie materiały zbierze sobie w międzyczasie prokuratura. Zarzut wobec wójta jest korupcja, wójta zatrzymano z pieniędzmi. Z tego, co mówią obrońcy Tomasza Tamborskiego, zatrzymano go z niczym, niczego u niego w domu nie znaleziono. Ja powiem tak, pisałem to w moim felietonie, ja spodziewałem się, tak jak padła już informacja, bo wiedzieliśmy w czwartek, że Tomasz Tamborski został zatrzymany, natomiast nie wiedzieliśmy po co, bo to jest największy problem. Kiedy nie mam czegoś potwierdzonego, no to nie jestem w stanie też tego pisać, bo nie wiem, o czym mam pisać.
Łapówkarstwo, no to ja czekałem, że prokuratura, kiedy sprawa trafi do sądu, pójdzie i pokaże. Tu nagraliśmy Tamborskiego, tu mamy takie informacje, świadkowie zeznają, jest człowiek, który Tamborskiemu dał łapówkę. A my nie wiemy nic. Nie wiemy nic, dlatego że prokuratura, no oczywiście zasłania się dobrem śledztwa, ja to rozumiem, natomiast no, nie przedstawia żadnego dowodu. Żadnego dowodu na to, że Tamborski w ogóle w sposób przybliżający nam wziął łapówkę, mówi tylko w jakiej sprawie. W sprawie tych ustaleń planistycznych, czyli tej dobrej zmiany dla inwestora w miejscowości Dźwirzyno, czyli w tym wszystkim, w czym uczestniczył wójt.
Tutaj trochę światła nam rzucają dziennego też takie od razu oświadczenie, które wydali adwokaci starosty Tomasza Tamborskiego. Napisali oni w tym oświadczeniu, że ich klient, a więc starosta Tamborski, miał przyjąć łapówkę za wydanie decyzji, której sam nie wydawał, i to uprawdopodobnienie popełnienia przestępstwa, które przy tymczasowym aresztowaniu powinno graniczyć z pewnością, no takie nie jest jednoznaczne, tak?
Ale tu z pomocą przychodzi nam Telewizja Polska, zwana rządową pisowską, ze Szczecina, która mówi, że rzekomo Tamborski miał przyjąć siedemdziesiąt pięć tysięcy złotych, bo pada kwota, siedemdziesiąt pięć tysięcy złotych za wydanie decyzji w sprawie hałasu. Telewizja Polska ma dobre koneksje z prokuraturą, to nie powinno zdziwić w ramach rządu dobrej władzy. To chociaż przynajmniej wiemy, o co chodzi, co oznacza, że prokuratura ma świadka, jest osoba, która gdzieś tam zeznała, że te pieniądze mogły być wzięte, ale prokuratura nie ma to dowodów. Bo gdyby te dowody miała, to by przedstawiła, a Tamborski dostałby trzy miesiące aresztu z widmem przedłużania go jeszcze o najbliższe dwanaście miesięcy. A
Dokładnie, po to, żeby zaliczyć się na poczet odbywania kary, bo w tym momencie takiego przestępstwa było praktycznie pewne to, że dostanie on karę bezwzględnego więzienia. Stąd to przedłużanie tymczasowego aresztowania mogłoby być nawet w pewnym sensie usprawiedliwione. Natomiast no, mamy problem generalnie w polskim wymiarze sprawiedliwości tego typu, że korzystamy często z jako takiego jedynego, głównego dowodu, z osobowego źródła informacji. Jest to dowód w postaci świadka. Ile mieliśmy przypadków dotyczących tego, że na przykład skruszony gangus, czy nawet nie, czy nawet osoba, którą złapano gdzieś tam in flagranti w jakiejś innej sprawie, mogła otrzymać zmniejszony wymiar kary za to, jeżeli będzie na przykład poda istotne informacje dla tego śledztwa albo innych śledztw. Ile takich osób, przedsiębiorców, nawet chociażby w układzie zamkniętym, zostało pomówionych, czy po prostu no, Tak, też urzędników. Tutaj musimy mieć to na uwadze. Nie jest moją intencją bronić Tomasza Tamborskiego, natomiast moją intencją jest patrzenie na to w szerszym kontekście tej sprawy, mianowicie patrzeć na to przez pryzmat domniemania niewinności, o czym Aleksander Bolko też u nas mówił, i na tym, że my tak naprawdę teraz nie wiemy, gubimy się w domysłach i być może komuś zależy na tym, żeby wywołać takie przeświadczenie o wielkiej kołobrzeskiej aferze korupcyjnej.
No właśnie, no właśnie, bo to jest tak, no mieszkańcy pytają. To był temat numer jeden, no to co mają zrobić dziennikarze? No dziennikarze próbują wyjaśnić, o co chodzi, żeby nasi czytelnicy, słuchacze, widzowie wiedzieli więcej. No więc staramy się to wyjaśnić, ale aby to wyjaśnić, oczywiście prokuratura ma prawo zasłaniać się dobrem śledztwa, nie musi z nami rozmawiać, nie ma takiego obowiązku, ale to nie znaczy, że my nie wiemy, no skoro jest przeciek, że Tamborski wydał decyzję, no to jaki tu problem sprawdzić decyzję z ostatniego roku starostwa powiatowego? Żaden problem. Tak samo jak decyzję wójta Włodzimierza Popiołka, to jest, to naprawdę jest proste. Więc to robimy, sprawdzamy i okazuje się, że tam nic nie ma. No oczywiście prokuratura teraz pewne fakty będzie sobie łączyła. Za trzydzieści dni dowiemy się, albo i się nie dowiemy, jak mówi mecenas Bolko, że on do tej pory ma klienta od trzech lat z zarzutami i nie wie, o co w sprawie chodzi, bo mu prokuratura nie chce powiedzieć. To oczywiście pokazuje jedną skalę problemu. Druga skala problemu jest taka, że no jednak my mamy prawo wiedzieć, bo nie zatrzymuje się tam byle kogo, tylko zatrzymuje się osoby, czyli jakichś tam przedsiębiorców, tak, czy obywateli, zwykłych obywateli, tylko zatrzymuje się ludzi wybranych w wolnych wyborach, którzy sprawują funkcję publiczną.
Mają zaufanie, mandat społeczny, mandat wyborczy.
Tak, to jest ten, ten mandat, którego nie ma pan prokurator zatrudniony w urzędzie za pieniądze publiczne. On nie ma mandatu poza tym, że wydano mu go z urzędu. Ci ludzie natomiast zostali wybrani w powszechnych wyborach do sprawowania określonej funkcji. I obowiązują tu troszkę inne standardy, bo w tym momencie, jeżeli my poprzestaniemy tylko na tym, co mówi otoczenie, to zakładając, że nawet dzisiaj Popiołek zostanie oczyszczony z zarzutów za dwa lata, to on nie ma szansy na wygranie jakichkolwiek wyborów, bo on w opinii publicznej będzie łapówkarzem. I w konsekwencji czego to jest tak samo jak dzisiaj prezydent Olsztyna, który wygrywa sprawę sądową, jest oczyszczony z zarzutów, no ale on już nigdy nie wygra wyborów na prezydenta Olsztyna. No nie ma szans, bo opozycja za każdym razem mu przypomni, że siedział w pierdlu. dwa i pół miliona prawie, czy tam dwa i cztery dziesiąte miliona.
Prokuratura w jakiś sposób teraz jest hierarchicznie, była zawsze podporządkowana, natomiast jest też organizacją taką, która zmierza do eliminacji przeciwników politycznych pod tym obecnym kierownikiem, kierownictwem. Jest bardzo mocno upolityczniona. Jeżeli prokurator chce awansować, musi się zasłużyć dla dobrej zmiany. Tak niestety jest.
No właśnie, Piotrze, ja, tu jest rzecz, którą poruszyłeś i która jest bardzo ciekawa, bo gdy, i to poruszył Dariusz Zawadzki u nas w audycji, że gdy zatrzymywany jest, czy zarzuty są stawiane Tomaszowi Grodzkiemu, to one są śmieszne, polityczne i to jest C B A, prawda? Janusz Gromek, jakie miał zarzuty?
A Stanisław Gawłowski jakie miał zarzuty? Natomiast gdy tylko zatrzymano starostę Tomasza Tamborskiego, powiatowa Platforma się zbiera i sprawę oddaje do komisji rewizyjnej i wydaje oświadczenie. Nie dziwicie to?
I Tomasz Tamborski jest zawieszony od razu. Próbowano, podejrzewam,
Nie, nie, nie. Tu musimy powiedzieć jedną rzecz. To jest inaczej. On został zawieszony przez rzecznika dyscyplinarnego partii, bo to też trzeba być uczciwym w tym wszystkim.
Tak, dobrze, ale dobrze, ale tak, oczywiście. Natomiast no, w jaki sposób jest to organizacja e, wspólnotowa? Jakiś sprzeciw nie, nie słyszałem e, żadnego, tak? W tym, w, ty, w tym zakresie, żadnego głosu, który by bronił. Inne środowiska, nawet piłkarskie, stają w obronie na przykład starosty, natomiast jego matecznik, partia, z której się wywodzi, no w taki sposób dosyć jednoznaczny tak naprawdę odcina się od niego w momencie, kiedy jest w jakiś sposób, no nie tyle co poszkodowany, ale w trudnej sytuacji.
Sprawa jest o tyle ciekawa, że Tomasz Grodzki, czyli marszałek Senatu, to członek Zachodniopomorskiej Platformy Obywatelskiej. No to kiedy, kiedy są mu stawiano określone zarzuty w opinii publicznej, to co? To pana marszałka bronimy. No ale gdy starosta, którego nie lubimy, bo pani Anna Bańkowska nie lubi starosty, to w ogóle nie budzi wątpliwości, tam jest sporo takich osób, to co? No i teraz to jest pytanie o to, czy jak Centralne Biuro Antykorupcyjne nazywane jest przez wielkich polityków Platformy Obywatelskiej szczujnią na Polaków, to w którym miejscu jest to szczujnia na Polaków? No to mnie to zastanawia, bo to pokazuje pewnego rodzaju dwulicowość polityków Platformy Obywatelskiej, którzy jedno mówią wtedy, kiedy potrzebują i drugie mówią i robią wtedy, kiedy potrzebują, bo mają w tym interes.
Ale jakoś chyba nie jesteś tym specjalnie zaskoczony, raczej Raczej utwierdzamy się w przekonaniach odnośnie dziś polityki, etyki, moralności, która niewiele z tym ma wspólnego.
Nie, nie, absolutnie nie.
Robi się to, co jest koniunkturalne i wygodne dla nas. Po co się idzie do polityki, do partii, do Platformy, do PiSu? Idzie się dla stanowisk i dla pieniędzy, tak? A w tym momencie w jakiś sposób znajomość z Tomaszem Tamborskim może spowodować, że tych pieniędzy możemy mieć mniej, albo te stanowiska mogą nam się oddalać, tak? Kopiemy leżącego i idziemy dalej.
Ja muszę powiedzieć, że ja muszę powiedzieć dwie rzeczy, że e, naj, najważniejsza kwestia w tej sprawie, mianowicie o tym mówili mieszkańcy. I w weekend poprzedni, kiedy ta sprawa wyszła, rozmawiałem z wieloma osobami, które były oburzone zachowaniem Anny Bańkowskiej, bo proszę zauważyć, że to zostało sprytnie zrobione, zarząd Platformy, ale tam jest szef tego zarządu, Anna Bańkowska, która nie odważyła się nigdzie wystąpić i podpisać z imienia i nazwiska. Natomiast no, krytyka ze strony społecznej była tragiczna. To, co ludzie, nawet podczas audycji dzwoni do mnie Nie będę mówił, bo, bo nie jestem upoważniony, ale dzwoni do mnie szef jednego ze stowarzyszeń, który, a właściwie szefowa, która była strasznie oburzona tym, co się, co się stało. Tak więc to tylko tak na marginesie. No i kolejna sprawa, wypowiedź Jacka Kusia. Bo miałem okazję pytać w audycji Wokół Powiatu wicestarostę Jacka Kusia, czy, bo takie głosy do nas dotarły, są plany zmiany starosty. No bo starosta siedzi w tej chwili w areszcie śledczym i usłyszeliśmy, że takich rzeczy nie ma, dlatego że radni Lewicy i radni niezależni absolutnie się o tym nie rozmawia, natomiast nie ma takiej woli. Ale nie usłyszeliśmy od wicestarosty jednej rzeczy, to jaka jest wola Platformy Obywatelskiej czy Koalicji Obywatelskiej, która no, współtworzy dzisiaj zarząd powiatu. To tak tylko na marginesie. Znasz tę wolę? Nikt z nas nie słyszał.
Znaczy, znaczy ja nie wiem, czy to tak tylko na marginesie. Tutaj decyzje jakieś będą musiały w tym zakresie zapaść. Pamiętajmy o tym, że tak naprawdę problemem dla nas bardzo dużym jako lokalnej społeczności, jako samorządu, jako mieszkańców powiatu jest to, że prawdopodobnie to postępowanie będzie bardzo przewlekłe, będzie się ciągnęło, będą przesłuchiwani świadkowie, będzie tak naprawdę będzie się starano jak najdłużej to przeciągnąć, szukać czegoś na siłę po to, żeby się nie okazało na przykład jakiegokolwiek blamażu. Samo to, że wójt Popiołek jest aresztowany na okres trzech miesięcy, oznacza, że tak naprawdę kolejne ruchy będą po nowym roku. To bardzo źle rzutuje na nasz lokalny samorząd, bo chcielibyśmy, żeby to w jakiś sposób się skończyło, to odium, tak? Niezależnie od wyniku, czy starosta i, i wójt zostaną uniewinnieni, czy też zostaną skazani, żeby to jak najkrócej trwało. Wracając już do tego tematu, o którym mówiłeś, no to tutaj decyzja będzie musiała zapaść, jeżeli chodzi o wybór, to powołanie nowego starosty. Ja rozumiem, że jeszcze do końca nie mogą się pozbierać w tej nowej sytuacji. Jeszcze dajmy im czas, chwilę, ponieważ jeżeli oni tego nie zrobią, to komisarz jakiś to po prostu zrobi i pozamiata całą sytuację. Kończymy tutaj część pierwszą. I witamy Państwa w części drugiej. Rozmawiamy o temacie, który tak naprawdę no, bulwersuje całą lokalną społeczność, a więc zatrzymanie i aresztowanie wysokich urzędników powiatu i gminy. Wydaje się, że mamy tutaj bardzo wiele wątków, a sprawa jest mocno rozwojowa. A dowiadywałeś się, Robercie, w jaki sposób Urząd Gminy będzie funkcjonował? Bo też mamy podobną sytuację jak w starostwie.
Zgadza się, tam jest podobna sytuacja jak w starostwie, tylko tak, w starostwie jest zarząd powiatu, więc tam nie trzeba nic zmieniać, bo zarząd powiatu działa, musi tam być minimum trzech członków, jest w tej chwili czterech, no więc no, trzeba by jeszcze dwóch zatrzymać. Nie, zapysze, nie zapyszając oczywiście, bo to już była granda, ale Do czego zmierzam? Zmierzam mianowicie do tego, że w przypadku gminy jest tam zastępca wójta i dopóki wójt nie złoży mandatu, no to zastępca wójta ma prawo funkcjonować, działać, ma wszystkie upoważnienia, bo my to sprawdziliśmy, więc nie ma tam najmniejszego dzisiaj problemu do sprawnego działania i funkcjonowania gminy. Przy czym no, jeden urzędnik, w tym momencie pani wicewójt, jest bardzo mocno obciążona pracą, bo musi no, pracować za dwie osoby de facto rzecz biorąc.
No właśnie, na dłuższą metę to tak naprawdę nie tyle, co jest nieefektywne, co też no, nieefektywne i nieskuteczne tak naprawdę, ponieważ no, po to jest wójt i zastępca, żeby się uzupełniali, tak, żeby podzielili, tak samo starosta zastępca, prezydent zastępcy, po to, żeby się uzupełniali, podzielili się właśnie bardzo szerokim kompendium, spektrum spraw i żeby się nimi zajmowali, tak? Na krótką metę może jedna osoba drugą zastąpić w pełnieniu czynności. Natomiast jak się wydaje, taki okres kwartału to już jest bardzo długo i nie wiem, czy to nie będzie w jakiś sposób wpływało na to, że gmina będzie o wiele gorzej funkcjonować, chociażby, chociażby przez to, że nawet rozmowy były przecież prowadzone, głównie prowadził je wójt, jeżeli chodzi choćby o rozszerzenie gminy miejskiej Kołobrzeg, czy jeżeli chodzi o schronisko dla bezdomnych zwierząt na terenie gminy wiejskiej Kołobrzeg. Te sprawy, mam takie wrażenie, że one bardzo mocno zwolnią, a i zaryzykuję twierdzenie, że wyhamują.
Problem polega tam na tym, zgadzam się z tobą, Piotrze, problem tam polega na tym, że no niestety e, pani Golonka, nawet nie pamiętam jej nazwiska, e, musiałem zobaczyć.
Jeden człon to był, jeden człon tak, pani Golonka.
Tak, to jeden trzon. E, o czymś to świadczy, tak? No nie zdobyła sobie żadnego autorytetu. E, ona tam sobie gdzieś tam pracowała, coś tam robiła, nie ma większego wpływu na radę, bo to jest dzisiaj bardzo poważny element. W urzędzie gminy jest rozsypka, tam nikt nic nie próbuje budować i robić i to po prostu się w tej chwili toczy na drewnianych kołach, tak leci z rozpędu, aż się pewnego dnia zatrzyma i to będzie koniec. Tak więc ja to obserwuję w ten sposób, bo, bo tam, tam no, źle się dzieje, może tak, w ten sposób, tak. Zobaczymy jeszcze, czy tam ktokolwiek będzie zatrzymany, bo to jeszcze tak może być, że to nie koniec, no bo ostatecznie tych korzystnych zmian dokonała Rada Gminy. Więc teraz pytanie, jak bardzo mocno rozszerzy się tam śledztwo C B A. No i tylko tyle, tak. Miałem okazję gdzieś tam z panią wicewójt rozmawiać na etapie zatrzymania. To pani wicewójt rozmawiała o jakimś wyjeździe swoim, a gdzie <laughs> najważniejsze było kierowanie i zebranie urzędu do kupy i zarządzanie tym wszystkim. Tak więc no nie wiem, jak to, jak to ma tam wyglądać. Opinie gdzieś tam, które docierają, aczkolwiek ja nie chcę cytować krzywdzących ten krzywdzących opinii, żeby potem też nie było zarzutu o seksizm czy cokolwiek innego, bo, bo żeby to było jasne, żeby to dobrze wybrzmiało. Ale problemem tutaj jest no właśnie kwestia autorytetu i to, że no pani Golonka nie jest z wyboru, jest po prostu zatrudnionym urzędnikiem pana wójta i, i to wszystko w temacie, co można powiedzieć, a tak jak mówię, no tam zaczną jej wszyscy skakać do oczu i tak to, i to w tym kontekście obserwuję, ze względu na to, że no ona po prostu większego wpływu na radę, na klub nie miała, a jednak tamte osoby pochodzą z wyboru i ich mandat jest o wiele silniejszy, mocniejszy niż mandat do rządzenia całą gminą wicewójta.
Bezkrólewie jest takim okresem bardzo niebezpiecznym dla wszystkich, wtedy zwykle sypały się głowy i to niestety powoli u nas będzie miało miejsce. Zmieniamy temat, do tego będziemy na pewno jeszcze nie raz wracać. Tydzień temu nie było audycji, ale musimy skomentować wiekopomne wydarzenie, które miało miejsce na terenie naszego miasta w strefie uzdrowiskowej A. Pojawił się prezes Jarosław Kaczyński w Marinie Hotelu, w pięciogwiazdkowym hotelu, jednym z najlepszych w regionie. Pan prezes pojawił się z świtą taką, z obstawą taką, mniej więcej taką, jaka broniła Westerplatte pierwszego września tysiąc dziewięćset trzydziestego dziewiątego roku. Został powitany nie tylko kwiatami, ale również okrzykami precz z kaczorem dyktatorem. Na spotkaniu odniósł się do tych słów, mówiąc, że większość z tych osób nie miała do czynienia z prawdziwą dyktaturą i że gorsze okrzyki już tak naprawdę słyszał. W to na pewno wierzę. Wydaje się, że Kołobrzeg, nie wiem jak to jest, jeżeli chodzi o inne miasta, bo takich statystyk nie, nie prowadzę ani nie czytałem, w ciągu ostatnich kilku miesięcy odwiedziło dwóch największych tak naprawdę politycznych rywali, mianowicie Jarosław Kaczyński i Donald Tusk. Kołobrzeg się robi takim trochę centrum, papierkiem lakmusowym tego, że PiS próbuje tutaj coś sobie ugrać, wie, że to jest matecznik Platformy, a Platforma twardo broni swoich pozycji, stara się umacniać swój bastion. Robercie, tak myślisz, że Kołobrzeg jest jakimś takim celem, czy tylko mi się wydaje tak?
Nie, no myślę, że tobie się raczej wydaje. E, po prostu no, są takie miasta, do których trzeba przyjechać. Jarosław Kaczyński przyjechał do Kołobrzegu, no bo tutaj jest Czesław Hoc, jego kolega z partii Prawo i Sprawiedliwość, więc no, był w Koszalinie, był w Stargardzie, był w Szczecinie. Dlaczego miał nie odwiedzić Kołobrzegu? No odwiedził Kołobrzeg, no przecież być
No ale Andrzej Duda był w Zieleniewie, ale do Kołobrzegu już nie wjechał.
no tak, ale tu wyglądało to trochę inaczej, bo wymagało to zaproszenia. Prezesa jeszcze zapraszać nie trzeba. Tak więc ja na to patrzę trochę inaczej, więc tych, tych bastionów bym tutaj w ten sposób nie, nie wskazywał, natomiast na pewno jest to podkreślenie szczególnej wagi dla posła Czesława Hoca, dla prezesa partii, dla byłego premiera na funkcji Czesława Hoca, tak? I, i tutaj to spotkanie, które się odbyło, na pewno było dla Hoca bardzo ważne. Zresztą nie ukrywajmy również, że jest to kwestia mobilizacyjna elektoratu partii i gdy e, pan Kaczyński mówi o Niemczech i o wrogiej działalności Niemiec, to Piotr Rybczyński siedzi w Niemczech. Tak.
Słuchaj, ale to ja powiem jeszcze, powiem jeszcze, gor, jeszcze gorszą rzecz powiem.
I piątą kolumnę tam tworzy.
Słuchaj, ja byłem na rocznicy, na rocznicy Zjednoczenia Niemiec, która przypadała na początku października, podczas kiedy pan prezes Kaczyński mówił o tym, pan prezes był w sobotę, a w poniedziałek była rocznica Zjednoczenia Niemiec i byłem w tym czasie w Braunschweigu. Kiedy pan prezes mówił o tym, że euro powinno być po trzy złote, czy jest po trzy złote, Niem- polscy lekarze wracają z Niemiec, tak, bo tutaj mają lepsze płace, to rzeczywiście akurat w siedzibie wroga, no nie, mógłbym powiedzieć, że domagałem się reparacji, tak, natomiast no, faktycznie tak naprawdę spędzałem urlop po naszej zachodniej granicy.
Ja, ja, ja powiem w ten sposób i króciutko, bo nasz czas już dobiegł końca. No była to wizyta, która zapromowała Kołobrzeg, bo pan prezes miał napis Kołobrzeg na mównicy i super. Wizyta była zorganizowana bardzo dobrze. Nie mogę tu złego słowa powiedzieć, bo PiS nie słynie z dobrej organizacji, a tutaj po pierwsze była dobra organizacja. Nie sprawdziło się to, co Piotrze mówiłeś w naszej ostatniej audycji i też musimy o tym powiedzieć. Dziennikarze byli zaproszeni, nasza redakcja dostała.
Tak, ale to zaproszenie dotarło na ostatni moment, tak?
Tak, to, to też prawda, ale było. I dlatego to...
Natomiast nie mogli zadawać pytań, tak? Mogli być tylko biernymi uczestnikami.
No tak, no bo to, to spotkanie miało trochę inny charakter, to nie była konferencja prasowa, ale było o dzikach, dziki zrobiły furorę, o dzikach, którym, ludziom, którym ludzie wyjadali kartofle. Jest wszędzie.
Ale chyba nie będziesz podważał słów prezesa.
Nie, nie dlaczego? Skoro prezes żyje w takiej rzeczywistości, no nie mam prawa go wyciągać z tej rzeczywistości, niech żyje tam dalej. Ludzie mają do tego prawo. I tyle. I myślę, że możemy zakończyć ten temat na koniec, bo chciałbym też o tym powiedzieć. Zrobiło się coś takiego, ponieważ no Państwo, jak widzicie, na przykład na portalu Miasto Kołobrzeg, tak jest bardzo dużo, piszemy o zatrzymaniach, pisaliśmy o tym również w przypadku Włodzimierza Popiołka, bo również o tym było. Natomiast być może powinniśmy zrobić, Piotrze, inne, za, inne zakończenie naszej audycji, bo być może niektórzy tego oczekiwali, że w naszej audycji powiemy coś innego, bo, bo robi się z nas oso- osoby broniące starostę Tomasza Tamborskiego. To może trzeba zrobić inaczej, to może powinniśmy naszą audycję zakończyć w ten sposób, że tak, Tamborski brał łapówki, Słusznie, że go prokuratura wreszcie po ty-, po-, zatrzymała i szkoda, że po tylu latach. I mamy nadzieję, że jeszcze długo nie wyjdzie z więzienia. Być może część naszych słuchaczy i czytelników będzie zachwycona właśnie taką narracją, bo wiele osób, jak widać, które piszą w internecie, czegoś takiego oczekiwały. Może powinniśmy pójść śladem polityków i wgryzać się w tego rodzaju mm, rzeczywistość. Wtedy będą zadowoleni wszyscy, co ty na to.
Nie no, to jest wspaniałe, możemy od razu kogoś skazać. Pamiętajmy o tym, ja jestem prawnikiem z wykształcenia, tak, skończyłem Wydział Prawa Uniwersytetu Szczecińskiego, no i jedną z podstawowych zasad jest domniemanie niewinności. Czy to będzie, czy to będzie Tamborski, czy to będzie Bejnarowicz, czy to będzie Mieczkowska, czy to będzie ktokolwiek, czy to będziesz ty, czy to będę ja, zawsze będę stał na stanowisku, że należy traktować każdą osobę jako niewinną do czasu y, uprawomocnienia się orzeczenia sądowego.
No ale po co?
To ma nas chronić przed właśnie zakusami władzy, polityków, urzędników. Jeżeli jesteśmy dla nich na przykład niewygodni, jeżeli zajmujemy się czymś, czym nie powinniśmy, jeżeli stoimy im na drodze do osiągnięcia celu, tak? Każdego będę bronił, niezależnie jak się nazywa w tym momencie. Co więcej, przecież zasada jest równości stron w procesie. Najgorszy morderca ma prawo do adwokata. Dlaczego? Bo ma prawo do obrony. To jest jedno z podstawowych praw. I w tym momencie wydaje się, że powinniśmy do znudzenia podkreślać to, że mamy na razie środek zapobiegawczy w postaci tymczasowego aresztowania. Proces nawet się nie rozpoczął. Nawet nie wiadomo, czy on będzie, ponieważ jeszcze nie został skierowany akt oskarżenia do sądu. Nie wiadomo, czy prokuratura go sformułuje i kiedy. Nie wiadomo wreszcie, czy sąd go przyjmie. Jest tutaj bardzo wiele ale. I te wszystkie ale musimy rozstrzygać na korzyść osoby zatrzymanej. Koniec. Kończymy nasze spotkanie. Robert Zięba.
I Piotr Rybczyński.